Cześć, witam Papa's Freezeria Deluxe, odcinek 283. 281, 3 to za wcześnie. Na razie to jest drugi odcinek w tym miesiącu, on będzie jeszcze trzeci. Freezeria Deluxe zbliża się do końca. Rank 190 i dzisiaj zmienimy holiday, jak nie. Śmietana czekoladowa teraz tutaj. No tak, nie zaprosiłem nikogo, ale to nie jest tak ważne. Mamy całkiem dużą liczbę klientów do obsłużenia na złoto. Zobaczymy, ile jest osób na jubileusz, tak? Bez złota. Jest Chase, jest Bomber i Rico, tak? Trzy osoby. Tylko trzy osoby na holiday nie mają złota. Wiecie co, ja zmienię znowu regułkę. Jak przerobię wszystkie zamówienia specjalne na śmietanę czekoladową, no to mógłbym kontynuować z następnymi śmietanami. Ale nie wiem, czy chcę. Brownie i espresso. Lisa. Wanilia. No bo myślę, że po prostu bym już zrezygnował ze specjalnych zamówień, żeby jakoś przyspieszyć te złote medale. Mamy jeszcze około 500.
Więc myślę, że mógłbym to zrobić. Do końca przerobię specjalne z czekoladową śmietaną i potem już z nich zrezygnuję. Będziemy zapraszać klientów, ale też zawsze będą przynajmniej te trzy osoby ze złotem. Czy bez złota, aby móc im to złoto wbić. <clears throat> Wiśniowe i napolitan. Czekolada i cukierek. I potrzebna jest jeszcze wisienka, nie? Wiele razy już robiłem te specjalne, więc tam będą na pewno były duże liczby wydań każdego specjalnego. I jak już tam sfiniszujemy te złote medale, będzie widać, że już jesteśmy blisko końca, wtedy z nich zrezygnuję. Znaczy do nich wrócę. Wrócę do specjalnych. Jak już będzie... O, tutaj mi nie wyszło z czymś. Perfekta nie ma. Jak się uporam z tymi złotkami, no to wtedy wrócę do specjalnych. A teraz zobaczmy, co tu nie wyszło. Wildberry, czyli miśki. Miśki nie wyszły. Tam jakaś piąta osoba mi nie stoi w kolejce? Nie. Dopiero teraz przecież przyszedł Chuck. To ja już zrobię wszystkie do końca. I sobie sprawdziłem po ostatnim odcinku, jak tam nasza Sandra, nie? Czy zmienia w swoich zamówieniach te dwa składniki. No i tak. Jak są inne holidayki, to przy niektórych zamawia inaczej. Nie, chwila. Nie potrzebuję tego, tylko potrzebuję mocza miksera. Więc to nie jest tak, że zawsze ma limonkę z cytrynką i pomarańczą, ona z ananaskiem. W niektórych holidaykach tylko tak ma. Dzisiaj nie zrobię closerowy, więc przechodzimy do robienia czwórki.
Pamiętam. Team. O. Tyle, że u ciebie z tych dwóch bonusowych gwiazdek, znaczy jedną dostaniesz, nie? Gwiazdkę. Ale ta bonusowa gwiazdka to już będzie po wbiciu złota. Złoto ci wbijam oraz gwiazdkę za złotem. Już jedną. Już pierwszą gwiazdkę za złotkiem. Tu nie ma posypek, są tylko wiśnie, banany i maliny. Wiśnia jest jedna. U ciebie czak jest srebrny. Jojo. Jojo. Okej, złoty perfekt. Czyli jednego perfekta dziś nie udało się zrobić. Szkoda, perfekcyjna. Niebieski. Orzeszki. Ciasteczko, rurka i wafelek. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Sunday Shot. Jeszcze dwie gwiazdki i będzie złoto. Mamy w końcu się 41 tydzień.
O, dwóch. Dwóch nie trafiłem. Tak. Powiedzmy, strzelałem ślepakami, ale trafiałem. Portalini Fist teraz będzie. No nie do końca ślepakami, bo jednak celowałem w tych moich przeciwników. Dwóch nie trafiłem. Chyba dwóch na ananasków na koniec. Do następnych odcinków jeszcze raz. Cześć. Nie spojrzałem, czy mamy 0 do ranka, czy więcej. To na kolejnym odcinku zobaczymy.